Dzień dobry, witam w pierwszym odcinku Sosny na Farmie, pierwszym pełnym odcinku mojego miniserialu Sosna na Farmie. Będzie to trochę taki miniserial, troszeczkę taka kronika tego, co tutaj robię, co będę robił na mojej farmie, na której już jestem rok czasu. Rok czasu obserwacji tego, co tutaj się działo, jak to wszystko przebiegło. Miałem okazję obserwować wszystkie cztery pory roku, więc najpierw zacząłem od obserwacji, a w tym roku zaczynam od działania. Na pierwszy rzut poszły te dwa kawałki mojego pola, gdzie kawałek zostawiłem sobie, resztę oddam dzikiej przyrodzie. Chcę tutaj ściągnąć jak największą ilość dzikich zapylaczy, bezkręgowców, wszelkiego rodzaju owadów, tak żeby tutaj po prostu ta przestrzeń tętniła życiem. I będę to właśnie w tym moim miniserialu pokazywał. Będę wysiewał dwie mieszanki dzikich roślin. To jest pierwsza mieszanka, którą otrzymałem od mojego znajomego rolnika, który wysiał te nasiona właśnie u siebie na polu, naprzeciwko mojego domu. Ja tutaj z tego co widzę, to są nasiona gorczycy, rzodkwi oleistej, fasoli błękitnej, słonecznika. Ja od siebie dodałem dziką marchew, majeranek, koper zwykły, ogrodowy i troszeczkę innych też ziół, żeby wzbogacić tą mieszankę. Co z tego wyniknie, będziemy mieli okazję tutaj zaobserwować, więc ta mieszanka nie jest dostępna w żadnym sklepie, jest to po prostu taka indywidualna mieszanka sosny. A tutaj mam jeszcze jedną ciekawą rzecz. To są nasiona, które <clears throat> skomponował dla mnie mój przyjaciel, zaklinacz traw, i to są nasiona 12 gatunków dzikich kwitnących kwiatów, między innymi chaber bławatek, złocień właściwy, który jest moim w tej chwili głównym faworytem, jeśli chodzi o piękno tego kwiatu. Jest tutaj konkol polny, jest tutaj też mak polny, są jeszcze inne ciekawe nasiona, więc zobaczymy, co zakwitnie tutaj po drugiej stronie, gdzie będą same dzikie kwiaty. Ale tak jak mówiłem, mniej gadania, więcej roboty. Moje kolejne odcinki będziecie mogli obserwować na YouTubie, na Instagramie, na TikToku. Będę wrzucał tutaj odcinki Sosny na Farmie. Dziś pierwszy odcinek.
wysiewanie nasion dzikich kwiatów. Ja zabieram się do pracy i do zobaczenia w kolejnym odcinku Sosny na Farmie. Może jeszcze powiem parę słów. Na razie biorę się za robotę, bo czas siać, pogoda piękna, nie pada. Jest dobry moment na to, żeby siać. Biorę się za sianie. Pole, ta część pola już obsiana. Tak wygląda człowiek po wysiewie i ręcznym grabieniu takiego sporego kawałka pola. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. Znając mnie, pewnie jeszcze coś dosieję, bo wydaje mi się, że zasiałem za rzadko, ale jak mój technolog, biotechnolog mówi, to lepiej siać rzadziej niż za gęsto, więc zobaczymy, co z tego kawałka wyjdzie.